Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Tsunamii i zapraszam na kolejny odcinek Days Gone. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.
Dick?
Ja myślałem o tym, co mówiłeś na temat zrobienia czegoś, żeby się tu przydać, żeby odpłacić się jakoś obozowi.
Mów dalej.
Masz trochę czasu? Chcę ci coś pokazać.
Tak, mogę ci poświęcić minutę lub dwie. No to gdzie idziemy?
Byłeś kiedyś w jaskiniach na północ od jeziora?
Byłem. Chodź, zobaczymy, czy nadążysz.
Dobra, ruszajmy.
Dziś rano i tak mam robotę na moczarach. Zobaczę, czy jakieś świrusy utknęły tam w błocku.
Kiedy ostatnio tam byłeś?
Chyba będzie parę lat. Kiedy byłem dzieckiem, praktycznie mieszkaliśmy w tej cholernej jaskini. Mój staruszek uważał się za geologa.
Są kurwy.
Słyszę jakąś parę, znaczy świrusów w błocie.
Na to wygląda. Dobra, ja się nimi zajmę.
W porządku, nie mam nic przeciwko. Nieźle.
Co oni robią?
Chyba Skizo właśnie znalazł nowego gościa do tej roboty.
Skizo, to sobie może wiesz co.
W każdym razie, jak mówiłem, całymi godzinami gadał o tym, jak powstawały. Kiedy strumienie lawy twardniały, ale w środku wciąż płynęły jak jakieś zasklepione rzeki. Mamy te wszystkie wielkie jaskinie, które przyciągały turystów, jak Metorius.
Chcemy zobaczyć na hordę.
Ale jest ich w okolicy o wiele więcej.
Dobra, dobra, wychodzimy na autostradę. Musimy być cicho. Dobra, kryj się, kryj się.
<coughs> Jezu Chryste! <coughs> To po to mnie tutaj przyprowadziłeś, żebym powąchał stado świrusów?
Dobra, dobra. Idziemy za nimi.
Czekaj, czekaj, za nimi? A gdzie niby idziemy?
Zobaczysz. Chodź. Nie zbliżaj się za bardzo. Nie wychylaj się.
Co my do diabła robimy, Dick? To jest wyjątkowo głupia akcja, nawet jak na cholernego włóczęgę.
Czekaj, czekaj, pamiętasz, jak opowiadałeś o tych falach turystów wylewających się latem z Kalifornii? Blokujących 97 i piątkę?
Ta, ludzie śmierdzieli prawie tak samo jak świrusy teraz.
No bo co do jednego się nie myliłeś. Te świrusy, ich duże grupy, które niektórzy nazywają hordami, wydaje mi się, że to przez nie tak trudno zmniejszyć ich liczebność.
O co ci chodzi?
Tylko pomyśl, od ponad roku kręcę się po syfie, wykonując zlecenia. Boozer tak samo, Ricky, Skizo i jeszcze kilkoro innych. Jak myślisz, ile świrusów zabiłem?
Ja
Nie mało.
Tak, nie mało, ale ich liczebność nie spada.
pierdolę.
Do czego?
Serio?
Nie wychylaj się.
Co my do diabła robimy, Dick? To jest wyjątkowo głupia akcja, nawet jak na cholernego włóczęgę.
Czekaj, czekaj, pamiętasz, jak opowiadałeś o tych falach turystów wylewających się latem z Kalifornii? Blokujących 97 i piątkę?
Ta, ludzie śmierdzieli prawie tak samo jak świrusy teraz.
No bo co do jednego się nie myliłeś. Te świrusy, ich duże grupy, które niektórzy nazywają hordami, wydaje mi się, że to przez nie tak trudno zmniejszyć ich liczebność.
O co ci chodzi?
Tylko pomyśl, od ponad roku kręcę się po syfie, wykonując zlecenia. Boozer tak samo, Ricky, Skizo i jeszcze kilkoro innych. Jak myślisz, ile świrusów zabiłem?
Nie mało.
Tak, nie mało, ale ich liczebność nie spada.
Do czego zmierzasz?
To przez te hordy. Każdej nocy przez...
Co jest?
Nie wychylaj się.
Co my do diabła robimy, Dick? To jest wyjątkowo głupia akcja, nawet jak na cholernego włóczęgę.
Czekaj, czekaj, pamiętasz, jak opowiadałeś o tych falach turystów wylewających się latem z Kalifornii? Blokujących 97 i piątkę?
Ta, ludzie śmierdzieli prawie tak samo jak świrusy teraz.
No bo co do jednego się nie myliłeś. Te świrusy, ich duże grupy, które niektórzy nazywają hordami, wydaje mi się, że to przez nie tak trudno zmniejszyć ich liczebność.
O co ci chodzi?
Tylko pomyśl, od ponad roku kręcę się po syfie, wykonując zlecenia. Boozer tak samo, Ricky, Skizo i jeszcze kilkoro innych. Jak myślisz, ile świrusów zabiłem?
Nie mało.
Tak, nie mało, ale ich liczebność nie spada.
Serio?
Nie wychylaj się.
Co my do diabła robimy, Dick? To jest wyjątkowo głupia akcja, nawet jak na cholernego włóczęgę.
Czekaj, czekaj, pamiętasz, jak opowiadałeś o tych falach turystów wylewających się latem z Kalifornii? Blokujących 97 i...
Ta, ludzie śmierdzieli prawie tak samo jak świrusy teraz.
No bo co do jednego się nie myliłeś. Te świrusy, ich duże grupy, które niektórzy nazywają hordami. Wydaje mi się, że to przez nie tak trudno zmniejszyć ich liczebność.
O co ci chodzi?
Tylko pomyśl, od ponad roku kręcę się po syfie, wykonując zlecenia. Boozer tak samo. Ricky, Skizo i jeszcze kilkoro innych. Jak myślisz, ile świrusów zabiłem?
Nie mało.
Tak, nie mało, ale ich liczebność nie spada.
Może poczekam, aż się skończy. Trzeba poczekać, aż przejdzie. To jest chyba największa.
Do czego zmierzasz?
To przez te hordy każdej nocy przez autostradę Santiam przewala się ciągły strumień świrusów. Całe tysiące. I napływa do doliny Lost Lake na północy Gór Kaskadowych.
I myślisz, że idą z Kalifornii?
Dobra.
Autostrada jest zamknięta. Nikt od lat nie był na południu na przełęczy Santiam.
Mamy to.
Dla hord nie jest zamknięta. Zamknięta jest właśnie z powodu świrusów. Ale chodzi mi o to, że każdej nocy napływają do nas hordy, a my nie możemy zrobić nic, żeby je powstrzymać.
Kurwa. To jest chyba największa.
Dokładnie tak. Swego czasu straciliśmy mnóstwo ludzi, próbując.
Tak, wiem, byłem tam. A każda przechodząca horda zostawia za sobą maruderów albo rozdziela się i rozprasza. I właśnie przez to mamy wszędzie świrusy, jak okiem sięgnąć.
<clears throat> Nie trzeba ich wcale widzieć, żeby czuć, że są niedaleko.
Jak znajdziemy sposób na powstrzymanie hordy, może uda nam się zrobić postępy, zmniejszyć ich liczbę.
Byłoby bezpieczniej. Więcej ziemi pod uprawy, irygacja.
Właśnie.
Dobra, to jak mamy to zrobić? Dobrze wiesz, że nie masz szans w starciu z jakiej tam hordą.
Właśnie tak.
Niech to chuj strzeli.
No.
Jebane kurwy.
Chowają się tu cały dzień, hibernując, czy co tam te świrusy robią.
Czyli myślisz, że powinniśmy?
Tak. Wysadzić je w diabły. Wsadzimy dynamit tam, tam i tam. Zawalimy im tę górę na łby i odetniemy to miejsce.
No dobra, uwięzimy tu kilka setek, ale co to zmieni?
Nie, nie, nie rozumiesz. Zapieczętujemy to. Może wtedy nie będą miały gdzie spać. A może ten szlak szczyn i gówna przyschnie, straci moc i inne przestaną przychodzić.
Właśnie.
Jasne. Dobra. Dobra. Przekonałeś mnie. Okej, chodź, wracamy. Dobra, kolana mi się trochę rozgrzały. Zobaczmy, czy nadążysz.
Jasne, okej.
Powiedz, kiedy niby szwendanie się po syfie zrobiło z ciebie eksperta od świrusów? Śledzisz je w wolnym czasie? Sprawdzasz, co je napędza?
Nie zupełnie.
To skąd niby to wszystko wiesz? Co zrobi horda albo gdzie śpią?
Kilka dni temu jechałem na północ od krateru Belknap, kiedy przeleciał śmigłowiec.
Śmigłowiec? Co ty gadasz?
Posłuchaj mnie. To był czarny helikopter. Jedna z tych maszyn Nero, które latały wszędzie, kiedy wszystko się spierdoliło.
I ty widziałeś taki śmigłowiec? W locie.
Poszedłem za nimi i ukradłem im radio. Próbowałem ich wytropić, zobaczyć, czy mają tu jakąś bazę i zapasy. Sprawdzić, czy federalni wciąż dychają. Łapiesz, nie? Prowadzą tutaj badania terenowe na świrusach. Obserwują je.
Mają potrzebne zasoby, podczas gdy my głodujemy.
Jechałem za nimi do jaskiń Grotto. Wiesz, których?
Wiem.
Rozstawili tam czujniki ruchu. Sprawdzali, ile świrusów kręci się w jaskini za dnia i ja... Mike, były ich tysiące.
Tak mówisz.
Powiedzieli, że świrusy z całych gór kaskadowych na południe od Crater Lake i na północ aż do Smith Rock hibernują w tych powulkanicznych jaskiniach. Dlatego, jak wysadzimy te jaskinie, przerzedzimy ich szeregi.
Hej, ten twój pomysł jest całkiem nie
St. John, miałeś
Dobra, ja będę kończył. Mam nadzieję, że się podobało. Cześć.